Formalnie pan minister Adam Szłapka stanie się rzecznikiem w dniu, w którym zakończy się prezydencja i tak razem, jak się domyślacie państwo, musimy jechać i do Hagi, tam gdzie jest szczyt NATO. Mamy spotkanie i później Rada Europejska i tam będzie także okazja podsumować polską prezydencję, ale już od dziś pan minister Szłapka będzie także pracował wspólnie z wami jako rzecznik rządu, jako osoba odpowiedzialna za możliwie najlepszą komunikację. Ja już, jak państwo pamiętacie, no powiedziałem bardzo otwarcie. Skoro wszyscy mówią, musicie mieć dobrego rzecznika, który od rana do wieczora będzie prostował kłamstwa, od rana do wieczora będzie informował o tym, co robimy, no to też wziąłem te słowa do serca i już się nie upieram. Jak widzicie, decyzja jest podjęta.
Polub, skomentuj, udostępnij.